Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać sposób na zdobycie sobie darmowej fury w zasadzie. Też nie darmowa fura, ponieważ żebyśmy ją zdobyli, to zajmie wam to dosłownie kilka tak naprawdę sekund. No może kilka sekund to przesadzam, no ale nie spędzicie na tym więcej niż zgaduję, że z 5 minut. Mianowicie to tutaj auto, co się tutaj znajduje, czyli jak tutaj widzicie UB Max Zion Classic. Jest sobie na pace, przynajmniej ja to tak nazywam, że pojazd jest na pace, klub samochodowy, pojazd do wygrania i jak widzimy tutaj mamy zadanie. Zajmij przynajmniej piąte miejsce. Potem poniżej jest opis. Zajmij przynajmniej piąte miejsce w jednym wyścigu ze serii klubu samochodowego LS. W jednym wyścigu z klubu samochodowego LS. Tych wyścigów ogólnie, powiedzmy różnych rodzajów jest całe 4. No i tak, jeżeli chodzi o 4 takie rzeczy, czyli mamy rozegraj akcje stworzone przez Rockstar, wyścigi. Ogólnie wyścigi samochodowe są tutaj oznaczone, czyli na przykład wyścig uliczny to jest wyścig samochodowy LS, to jest wyścig uliczny, mamy pościg, kolejną kategorię. Mamy tutaj następny, czyli wyścig driftowy i mamy jeszcze wyścig równoległy. Jak zauważyliście, no większość tych wyścigów posiada, że przynajmniej z 1.8, tutaj mamy właśnie 1.4 na równoległym, na pościgu to jest w ogóle 4.16, a na wyścigu ulicznym to jest 2.8. Skoro zadanie wymaga, żeby zająć przynajmniej piąte miejsce w jakimkolwiek z tych wyścigów, no myślę, że tutaj w waszej głowie brzmi jedna odpowiedź. Wyścig równoległy spełnia te założenia, bo nieważne czy będę pierwszy czy drugi, to dostanę tą furę. Jednakże to jest bardzo ważne. Drift oraz wyścig równoległy możesz odpalić solo, jednakże to nie jest wyścig z kimś. Liczy się to, żeby zagrać z kimkolwiek. Więc w jaki sposób to robimy? Wyciągamy sobie telefon i wchodzimy sobie na szybkie dołączanie. W szybkim dołączaniu wybieramy sobie coś takiego tutaj, jak to jest pierwszy właśnie tryb serii i zjeżdżamy sobie w dół i szukamy. Mianowicie musi tutaj być właśnie seria wyścigów równoległych. Klikamy, żeby znaleźć, no i czekamy, aż jakiś random rzeczywiście sobie rozpocznie serię, ponieważ możemy oczywiście też sami sobie rozpocząć ten wyścig, wchodząc czy to właśnie przez menu interakcję, czy na przykład podchodząc tutaj do tego gościa i od niego odpalając. Ale najlepiej jest dołączyć od razu do randomów, ponieważ i tak musimy kogoś znaleźć do wyścigu. Ktoś na pewno to już będzie hostował. Co? No po prostu musimy przejść sobie wyścig. Czy wygramy, czy przegramy, nie ma to znaczenia. Spełniamy wymagania co do tego, żeby odblokować sobie samochód. Ja sobie wezmę od razu pada do ręki, zagram sobie na padzie. No i proszę, zobaczcie, wyścig się tutaj nam rozpoczyna. Rozgrzewamy sobie opony i lecimy. Zium, zium. Jeszcze raz. I ósmy bieg, i dziewiąty bieg, no i koniec. Teraz praktycznie tylko pędzimy sobie do mety. Nie wiem, ile on jeszcze rund ustawił w tym wyścigu, ale serio, no mamy tutaj czas, no to zobaczycie, że naprawdę do 5 minut ja się jestem w stanie się wyrobić z tym, żeby odebrać sobie darmowe auto. Może to nie jest demon szybkości, tamta fura, ale to słuchajcie, no darmowe auto, jakby na to nie patrzeć, nie? No nie trzeba nic robić, żeby odblokować. One tam, nie wiem ile w sklepie kosztuje, pewno zgaduję, że do około miliona może kosztować.
Proszę, zajęło mi dosłownie minutę przejechanie tego. Ten tutaj ziomek to wygląda, jakby chyba nie wiedział, że można zmieniać biegi, albo jak się zmienia biegi. Czyli pan host w sumie tego wyścigu, to nie wie, jak się zmienia biegi. Patrzcie, on jedzie tak po prostu zwyczajnie. Aż auto mu zaczęło właśnie się palić. Przecież piszę ci na ekranie, co masz kliknąć, żeby zmienić bieg. Dobra, ja się tutaj oczywiście cieszę, że wygrałem bardzo trudny wyścig. No, trudno nie było, tak to trzeba powiedzieć. A już dobra mapka, fajnie się grało. No i wychodzimy do tego. Chyba że on specjalnie to też zrobił, żeby tylko sobie odebrać to auto. Też tak może być. Zresztą nie wiem, czy niezaliczenie wyścigu też rzeczywiście będzie skutkowało tym, że dostaniesz ten samochód. No ale dobra. Teraz, żeby oczywiście odebrać auto, musimy się udać z powrotem do klubu samochodowego. Też od klubu samochodowego ja w ogóle dostanę SMS-a. Ta Mia chyba się nazywała, do mnie napisze, że łożeś co żeś ty odwalił, auto dla ciebie i w ogóle. Ale tak muszę podjechać tam. O, klub po prostu samochodowy do mnie pisze, że wszyscy o tobie gadają, auto dla ciebie. I tak samo do klubu samochodowego mogę udać się na dwa sposoby. Albo jak jestem teraz na sesji, to po prostu sobie podjechać autem, albo też zmienić sobie po prostu sesję w sposób taki, że wchodzimy sobie, to nie wiem nawet w jakim przyciskiem się tu wchodzi w menu interakcji, to trzeba przytrzymać. Wchodzimy tutaj sobie wtedy preferencje i zmieniamy swój spawn na klub samochodowy. Wchodzimy tutaj, tutaj i klikamy sobie tutaj odszukaj nową sesję, sesję dla zaproszonych. No i jak tutaj jestem, no w sumie już nie muszę biec, ale i tak chcę wam to właśnie tutaj pokazać, że jak się przebiegnie, ten samochód nie zniknie. No mamy tego Ziona i teraz w klub samochodowy LS, pojazd do wygrania i klikamy odbierz pojazd, no i trzeba sobie wybrać miejsce, gdzie będzie sobie stało. Dobra, niechaj będzie ta fabryka odzieży. Niechaj tam sobie stoi. No jak widzimy, autko tutaj mimo wszystko stoi. To jest akurat dosyć zabawne, że one stoi, ale już odebraliśmy ten samochód. O tutaj jak zobaczycie, ja sobie tutaj z powrotem zmienię na mynie hands on. To, że ja już nie mogę sobie tego samochodu tutaj odebrać. Czyli tu widzicie, odebrano już właśnie nagrodę. No i w ten oto sposób mamy darmowe autko do odebrania. No bardzo proste zadanie, no jak sami widzieliście, no dosłownie minutę mi to zajęło, więc polecam wam wszystkim wejść do gry i zrobić sobie choćby tą rzecz, żeby rzeczywiście coś z tego tygodnia mieć. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.